Coś wam powiem o grzechu i o tym, jak ludzie grzechu nie rozumieją. Jest tak, że ludzie jedni patrzą na drugich i mówią, ten to jest taki zły człowiek, ten to zrobił to albo tamto, ten to cudzołoży, ten to zamordował, ten to ćpa, tamten bije żonę, tamta to puszczalska, tamta to stara plotkara, ta to w ogóle dzieci źle traktuje, tamci piją albo jeszcze coś innego robią. Patrzą tak jedni na drugich, obgadując siebie nawzajem i mówią, o tego to w ogóle Bóg pokarał, zobacz, taki jeszcze chory i zgięty w pół chodzi. A ten to taki grzech. A ja to dobry. Pewnie pójdę do nieba. Ludziom się wydaje, że grzech to jest to, co oni oglądają, że oglądają, jak inni ludzie żyją, jak im się nie powiodło, nie udało, co ich spotkało i myślą, że to jest tak naprawdę grzech. I że na podstawie tych naszych ludzkich upadków Bóg będzie nas rozliczał, gdy skończy się to, co nazywamy dzisiaj. Idą jeszcze do kościoła i są tam upewniani w tym, że to tak jest. Mówią do nich, wyspowiadaj się ze swoich grzechów. A najgorsze to już jest chyba dla dzieci, a szczególnie jeszcze przed komunią, gdy te dzieci muszą iść i się spowiadać, nie same, nie do końca rozumiejąc tak naprawdę z czego, bo sama tego gdzieś doświadczałam. I te biedne dzieci idą i myślą, co mam powiedzieć? Mówię, nie słuchałem pani w szkole, rodzica, byłem niegrzeczny i tak dalej. Ale tak naprawdę w grzechu nie o to chodzi. Idą też dorośli ludzie i mówią, zrobiłem to i tamto, zachowywałem się tak i tak. A ksiądz do nich mówi, dobra, odmówisz parę modlitw i odpuszczone tobie będzie. Tylko żadnej biblijnej podstawy na to nie ma. To po prostu ludzie tak to sobie wymyślili i myślą, że to działa. Z grzechem jest tak, że jest jeden śmiertelny błąd, a inne to są po prostu tak naprawdę upadki, efekty tego, jak ludzie żyją. I Bóg nie będzie stał przed tobą, gdy skończy ci się dzisiaj, czyli twoje życie. Większość ludzi żyje tak, jakby dzisiaj to była cała wieczność, jakby tylko o to chodziło. Ale dzisiaj to jest jakiś bardzo krótki czas, który jesteś na ziemi. I gdy skończy się dla ciebie dzisiaj, staniesz przed Jezusem i On cię nie zapyta o wszystkie twoje upadki. On cię zapyta o jedną rzecz. Czy ty tutaj uwierzyłeś w to, że na ziemię kiedyś przyszedł Jezus jako Boży Syn Umarł na krzyżu za ciebie, personalnie, nawet gdybyś był jedynym człowiekiem tu na ziemi, i wstał z martwych. I tylko z tego ciebie rozliczy, bo powiedziane jest, że jest jeden śmiertelny błąd człowieka. Jeden, jedyny. To, czy on tutaj na ziemi uwierzył, czy nie. I jeżeli nie uwierzył, to jest to grzech ku śmierci. A jeżeli uwierzył, to jest to ku życiu i nigdy nie stanie już na sąd. I jak to się ma teraz do spowiedzi, gdy ty idziesz do kościoła, a ktoś do ciebie mówi, dobra, powiedziałeś, rozgrzeszam cię, odejdź w pokoju, zmów jakieś modlitwy. Bóg na to w ogóle nie patrzy. Człowiek człowiekowi odpuszcza grzech. To choć ja ci odpuszczę twoje grzechy, położę na ciebie ręce, poprzeklinam demony w twoim życiu, poprzeklinam lęki i po prostu odejdziesz z tego miejsca wolny. Realnie odpuszczę ci w imieniu Jezusa. Ale jedną rzecz będziesz musiał i tak zrobić sam. W swoim sercu będziesz musiał osobiście podjąć decyzję, o co chodzi z tym Jezusem. Kto to On jest dla ciebie? Czy żywy, czy martwy? Czy realny, czy jakaś historyczna postać? I tego za ciebie nie zrobi nikt, bo jeden jest śmiertelny błąd dla człowieka i jeden śmiertelny grzech, gdy on tutaj na ziemi nie uwierzy w Jezusa, nie uwierzy w to, że to jest Pan, że to jest Bóg i że to jest Zbawiciel. I ten Bóg, o którym ci mówię, jest bardzo normalny i bardzo pragmatyczny i chce po prostu z człowiekiem relacji. Nie chce jakichś dziwnych religijnych rytuałów. Nie chce, żebyś szedł jakieś spowiedzi tam odbębniał czy coś takiego. Bo jeżeli człowiek pozna realnie Jezusa i pójdzie za Nim, to po prostu te ludzkie upadki od Niego odpadną. I nieważne, czy ty byłeś morderca, czy ty byłaś prostytutką, czy ty po prostu jesteś jakaś ładnie ubrana kobieta, ale w swoim sercu obgadujesz innych i źle o innych myślisz. Nieważne, czy ty pijak, czy ćpasz, to wszystko jest po prostu nieistotne. Czy ty po ludzku tutaj dobry, czy zły człowiek. Istotne jest to, żebyś nie popełnił śmiertelnego błędu. Bo gdy skończy się twoje życie, jedna rzecz będzie tylko istotna. Gdy staniesz na ten sąd, tylko jedno padnie pytanie. Czy w swoim sercu uwierzyłeś w to, że Jezus umarł za ciebie i wstał z martwych? I tylko tyle. Nikt nie będzie pytał ciebie o inne rzeczy. To po prostu nie będzie tak naprawdę takie istotne, bo przepustką do tego, ażeby niebo się dla ciebie otworzyło, będzie to, czy wierzysz w Jezusa.
A ludzie myślą, że pójdą do kościoła, gdzie Bóg powiedział, ja nie mieszkam w kościołach ludzką ręką wybudowanych i że coś tam im zostanie dodane. A zobacz, możesz sam, gdy zostaniesz sam i nikt nie będzie patrzył, zawołać do Niego i powiedzieć, Ty jesteś sprawcą i dokończycielem wiary. Ty jesteś ten, który przyszedł na ziemię i umarł za mnie. Ty jesteś ten, który wstał z martwych. Może dotąd Ciebie nie znałem, może niewiele rozumiałam, ale przyjdź do mojego życia i uratuj mnie. Przyjdź do mojego życia i pociągnij mnie za sobą. I spotkasz się z Nim realnie i daję Ci gwarancję, masz na to 100%, bo tak spotkałam się w moim życiu ja z Jezusem. Nie musisz mieć jakichś religijnych rytuałów, nie musi być żadnych dziwnych zachowań, nie musi być nawet innych ludzi. Nie musisz mieć jakiejś pozy, szczególnego ubrania, wcześniejszej spowiedzi czy oczyszczenia. To On jest ten, co odpuszcza. To On jest ten, co otwiera i nikt nie może zamknąć. Na wyciągnięcie twojej ręki realny Bóg. Więc jeśli dotąd słyszałeś jakąś religijną mowę, nieprawdziwą o Jezusie, to po prostu to zapomnij. A zrób tak, jak mówi serce. Otwórz do Niego swoje serce i powiedz, chcę Ciebie poznać osobiście, twarzą w twarz, serce do serca. Ty, który naprawiasz śmiertelny błąd człowieka. Potrzebuję Ciebie. Po prostu go sprawdź. Może chcesz go jakoś przeanalizować, zrobić na jego jakąś tabelkę, graf, socjologiczną analizę, cokolwiek. Nie uda ci się to. Nie zamkniesz go w żaden szablon. Nie zrobisz na niego jakiegoś wykresu, nie policzysz. Alfa i omega, początek i koniec, ten, który dłonią odmierza odległość do gwiazd. To może być twój realny Bóg, z którym ty będziesz sercem do serca każdego dnia. On będzie z tobą wszędzie. I to zależy tylko od ciebie, od tego, co zrobisz ty z tą prostą informacją. I do wszystkich młodych ludzi i nastolatków. Obyście jak najszybciej do Niego zawołali, dlatego że wtedy Jego rada i Jego dłoń będzie prowadzić was przez życie. Ja skończyłam liceum w tym mieście i marzyłam o tym, żeby pójść na dobre studia. Marzyły mi się stosunki międzynarodowe, ale uważałam, że tam się nie dostanę. Uważałam, że się dostanę na prawo na Uniwersytecie Warszawskim, więc poszłam na prawo.
Tak mnie trzymał lęk przed tym, że tam mi zadadzą jakieś pytania, na które nie będę miała odpowiedzi, że nawet nie spróbowałam pójść na swoje wymarzone studia. Poszłam na prawo, zostałam prawnikiem. To nie były moje wymarzone studia. Skończyłam też studia podyplomowe, popracowałam trochę w zawodzie. To nigdy nie były moje marzenia. Do mnie piekło przybliżało się jako lęk. Do ciebie przybliża się prawdopodobnie w podobny sposób. Więc nie mów, że piekło jest nierealne, bo prawie każdego dnia odczuwasz jego przynajmniej muśnięcie. Przychodzi do twojego życia taki bądź inny lęk. Przychodzi po prostu stary diabeł, który przyszedł po to, żeby oszukać człowieka, żeby go okraść, żeby go zatracić, żeby odebrać mu życie z życia. A Jezus przyszedł po to, żeby ludzie żyli, doświadczali pełni, żeby byli radośni i szczęśliwi, żeby odwracali się od diabelskich planów, a szli drogą zwycięstwa. Jezus nie przyniósł religii. To ludzie wymyślili religię. To nie ten Bóg. To nie to. To jest realny, praktyczny Pan, gdy przyszedł tu na ziemię, żył jako człowiek. Robił to, czego zabraniała religia, więc go religijni przybili do krzyża. Siedział z ludźmi, którzy pili, siedział z celnikami, z grzesznikami między nimi i mówił, możecie żyć inaczej. Mówi, ale jestem dla was na wyciągnięcie ręki. Nieważne, w jakim miejscu w swoim życiu jesteś. Nieważne, czego się boisz, co ci się przytrafia. Nieważne, jak straszy cię diabeł. Jezus jest na wyciągnięcie ręki. Pamiętaj, że to On pokonał diabła. Że to On pokonał śmierć. Diabeł przychodzi, żeby przynieść śmierć do twojego życia, zabrać jakiś kawałek, a Jezus przyszedł po to, żebyś żył. Więc jeśli ty realnie chcesz żyć i zwyciężać, to potrzebujesz Jezusa i z Nim się spotkać twarzą w twarz. I im szybciej to zrobisz, tym po prostu lepiej dla ciebie. I to jest taki wybór. I nie popełniaj tego błędu, że się z Nim nie spotkasz. Bo to tak naprawdę, to spotkanie otwiera ci też drzwi do nieba, do zwycięskiego życia tu, ale też do nieba. Proszę Państwa, nazywamy się Kościół Dzień Zbawienia. Działamy tutaj w Białymstoku od prawie 2 lat. Jutro o godzinie 10 spotykamy się w klubie Meteoryt. Możecie przyjść, możemy się o was tam pomodlić, możemy was uzdrowić, uwolnić. Będziemy uwielbiać Boga.
Będziemy dzielić się nauczeniami i świadectwami, które przynoszą życie i powodują ludzki wzrost. Możecie nas znaleźć na YouTubie, na Facebooku. Jest mnóstwo świadectw i dowodów tego, że moc Boża i Jezus jest realny. Dobrego wieczoru.